Pod koniec naszego pełnego przemocy stulecia narodzi się społeczeństwo żyjące w idealnym spokoju.
Sierżant John Spartan, niesprawiedliwie skazany na siedemdziesiąt lat zamrożenia.
Przestępcy będą zamrażani i poddawani programowaniu w kriogenicznych więzieniach.
Więźniowie są kostkami lodu, we śnie pozbawiamy ich kryminalnych instynktów.
A agresja i wszelkie dewiacje zostaną wyeliminowane.
Simon Phoenix, psychopatyczny morderca skazany na wieczne zamrożenie. Takiego zbrodniarza nigdy nie widzieliście. W swoich najgorszych dniach był najgorszym z najgorszych. Będzie mi się tu podobało.
Ale w roku dwa tysiące trzydziestym drugim
Dziś rano Simon Phoenix uciekł z więzienia. Nie jesteśmy przygotowani na taką sytuację.
w tym spokojnym świecie
Jesteśmy policjantami. Nie jesteśmy przygotowani do walki z przemocą. Jak schwytano Phoenixa w dwudziestym wieku? Wystarczył jeden człowiek. John Spartan. Człowiek-demolka? Zostaniesz warunkowo uwolniony, jeśli wstąpisz do policji i natychmiast zajmiesz się łapaniem Phoenixa.
dwaj śmiertelni wrogowie
Wpadłem się przywitać.
z dawnych lat
To było minęło. Teraz mam nowe zabawki. Cholera.
spotkają się w przyszłości, która będzie za ciasna dla nich dwóch. Sylvester Stallone i Wesley Snipes w filmie Demolition Man.